Rozpoczynamy uroczystość wręczenia nagród laureatom plebiscytu na najlepszych sportowców i trenera Wielkopolski w dwa tysiące czternastym roku. Najlepszy sportowiec w Wielkopolsce w dwa tysiące czternastym roku sto trzy tysiące osiemset dziewięćdziesiąt trzy punkty. Piotr Pawlicki, żużel, Fogo Unia Leszno.
Zakończyliśmy przed chwilą pięćdziesiąty siódmy plebiscyt na najlepszych sportowców i trenera Wielkopolski. To akcja sportowa o najdłuższym stażu w naszym regionie. E, tradycyjnie cieszyła się dużym zainteresowaniem kibiców. E, do naszej redakcji napłynęło ponad piętnaście tysięcy kuponów. Zwycięzcą plebiscytu e, został jeden z najmłodszych triumfatorów w historii, Piotr Pawlicki, żużlowiec Fogo Unii Leszno, podwójny mistrz świata juniorów, a także wicemistrz Polski w drużynie i wicemistrz Polski indywidualnie. Poza tym główne trofea odebrali także trener Tomasz Kryk, trener kadry narodowej kajakarek, i były wyróżnienia też dodatkowe, takie jak piłkarz roku, został nim Szymon Pawłowski z Lecha Poznań. Wyróżniliśmy też zwycięzców konkursu na najlepszego sportowca amatora. Zwyciężył Piotr Mydlak, rugbysta Chaosu Poznań. I na, wybieraliśmy też najlepszego piłkarza amatora. Został nim Maciej Paterek z rezerw Tarnowi drugiej Tarnowo Podgórne. Oczywiście zwieńczeniem gali i plebiscytu był Wielki Bal Sportowca, w którym uczestniczyło ponad trzysta osób w hotelu Andersja.
Przypomnijmy, że najlepszym piłkarzem amatorem został Maciej Paterek, najlepszym sportowcem amatorem Piotr Mydlak. Sportowa impreza roku to Mistrzostwa Europy do lat osiemnastu w rugby w Wielkopolsce, a sportowy debiut roku to turniej kobiet Powiat Poznański Open w Centrum Tenisowym Sobota.